Ładna pogoda, słońce, a meteorolodzy straszą nas już zimą trzydziestolecia. Postanowiliśmy zapytać mieszkańców Rawicza, czy wierzą w te prognozy. Czy słyszała Pani o prognozach zimy trzydziestolecia, jaka ma nas w tym roku nawiedzić?
Tak słyszałam.
I co Pani o nich sądzi? Będzie taka zima, czy jednak nie?
Nie sądzę.
Czyli nie przygotowuje Pani się jakoś specjalnie, nie kupuje kożuchów?
Nie, nie, nie.
Różne są wypowiedzi, że to już tak od parunaście lat się ma wydarzyć, ale no nie wiem, czy to się sprawdzi.
A jakoś szykuje się Pani szczególnie na tą nadchodzącą zimę?
Nie, nie, bo tak do końca nie wierzę.
Nie, nic nie słyszeliśmy.
Nie przepowiadają tego, tylko ciepłą zimę.
Czyli nie wierzy Pani w prognozy, że będziemy mieli do czynienia?
Zobaczymy. Wszystko idzie przeżyć.
Może będzie, no kto to wie.
Czyli rozumiem, że jakoś specjalnie już się Pani przygotowuje.
Tak, oczywiście. Opał mamy już kupiony zawczasu, także nawet przygotowaliśmy się więcej niż z zeszłego roku.
Trudno powiedzieć. Prognozy się tak <laughs> zmieniają ostatnio, że dla mnie osobiście wolałabym, żeby nie było.
Czyli nie przygotowuje się Pani jakoś specjalnie, kupuje więcej opału czy, czy grube kurtki, kożuchy?
Nie, no, Ogrzewam gazem, także dlatego wolałabym, żeby tej zimy nie było.
Coś słyszałam w telewizji, ale nie wiem, czy się sprawdzi.
Czyli nie wierzy Pani w prognozy meteorologów?
W tak długą nie. Raczej wolę patrzeć na te kilka dni niż na dłuższą metę.
Będzie ta zima, nie będzie?
Trzydziestolecia chyba najcieplejsza.
Czyli nie będzie trzaskającego mrozu, jak to przewidują meteorolodzy, tylko jednak ocieplenie klimatu wygra.
No to wygląda.
Śnieg by się przydał dla dzieci, ale, ale przecież z tego, co ja czytałem, to Amerykanie mówią, że nie będzie, a Chiny, mówią, że będzie.
Chiny.
Tyle tylko wiem. Nic więcej.
I komu wierzyć, nie?
No nie.
Czyli właśnie komu panowie wierzą?
Nikomu. Jak Obudzimy się, zobaczymy, jaka będzie pogoda, jakiś, czy będzie śnieg.
Nikomu.
Mógłby być, nie?
Czyli już teraz specjalnie nie szykujecie się do tej zimy, nie kupujecie grubych kurtek?
My nie, my tam emeryci, <laughs> to raczej w domu.
Chodzimy stulecie to jest akurat pięćdziesiąt lat.
A przydałaby się jakaś zima, nie? Bo przecież kiedyś były zimy, nie?
Ta zima taka była wtedy, sześćdziesiąty dziewiąty rok.
A teraz nic nie ma. Ludzie, młodzi
To, to była
A, no, no.
by mieli na torach.
ta zima taka.
Przecież my, my jak żeśmy tego byli mali, to całe zimy na torze saneczkowym.
No.
A teraz co? Nie ma nic.
Łączka zielona.
No nie ma nic, no.